Zasoby naturalne na Ziemi. Zanim zaczniemy, czym są zasoby naturalne? Według definicji są to wszelkie występujące na Ziemi naturalne dobra możliwe do wykorzystywania przez człowieka. Dzieli się je na zasoby odnawialne, uzupełniane w sposób ciągły lub sezonowo, na przykład roślinność, zwierzęta. Zasoby nieodnawialne. Ich ilość jest ograniczona, przez co mogą one ulec wyczerpaniu, na przykład węgiel kamienny czy ropa naftowa. Zasoby częściowo odnawialne, na przykład gleby i woda. Zasoby naturalne wyróżnia się także pod względem użyteczności. Na tej podstawie dzieli się je na surowce mineralne. Są to użyteczne dla człowieka skały i minerały. Jeśli występują w złożach, to znaczy w dużym nagromadzeniu, nadają się do eksploatacji i wykorzystania. Stanowią one około siedemdziesiąt pięć procent surowców stosowanych w gospodarce. Występują we wszystkich postaciach – stałej, ciekłej i gazowej. Należą do zasobów nieodnawialnych. Woda. Jest ona wykorzystywana przede wszystkim jako woda pitna, do kanalizacji oraz jako surowiec energetyczny. Należy do odnawialnych zasobów naturalnych. Powietrze. Jest to zasób rozumiany jako tlen atmosferyczny, którym człowiek oddycha i który może zostać wykorzystany w procesach technologicznych oraz jako wiatr będący odnawialnym źródłem energii. Energia słoneczna należy do odnawialnych surowców energetycznych. Drewno jest wykorzystywane do produkcji energii cieplnej oraz w budownictwie. Zasoby leśne, mimo że się odradzają, zalicza się do nieodnawialnych zasobów naturalnych, gdyż proces ich odrastania jest bardzo powolny i długotrwały. Gleba jest zasobem odpowiedzialnym za produkcję roślinną. Łatwo ulega degradacji, mimo że w wyniku procesu glebotwórczego ma możliwość odradzać się. Proces ten postępuje bardzo powoli, stąd gleby należą do trudno odnawialnych zasobów naturalnych. Ciekawostka numer jeden. Także człowiek reprezentuje pewien rodzaj zasobów poprzez wiedzę, dorobek kulturowy i cywilizacyjny. W gospodarce zasobami naturalnymi dokonuje się w ostatnich latach wielu ocen dotyczących tendencji rozwojowych i perspektyw na przyszłość. Powstało wiele dokumentów zajmujących się tym zagadnieniem, między innymi Granice wzrostu, raport podsumowujący pracę Klubu Rzymskiego z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Określał, na ile lat starczy surowców. Jego założenia były bardzo pesymistyczne i w wielu punktach jak dotąd się nie sprawdziły. Zakładał on, iż węgla kamiennego starczy na dwa tysiące trzysta lat, żelaza na dwieście czterdzieści lat, gazu ziemnego na trzydzieści osiem lat, miedzi na trzydzieści sześć lat, ropy naftowej na trzydzieści jeden lat, rtęci na trzynaście lat, złota na jedenaście lat. Od czasu opublikowania raportu odkryto nowe złoża, a wydobycie niektórych ograniczono, stąd prognozy te są w dużym stopniu nieprawdziwe. Jednak prawdą jest, iż naturalne zasoby Ziemi kurczą się i istnieje niebezpieczeństwo ich wyczerpania. Stąd konieczna jest racjonalizacja ich wydobycia i poszukiwanie nowych, odnawialnych źródeł zasobów.
Na zakończenie top pięć najważniejszych zasobów na Ziemi. Numer jeden. Ropa naftowa. Ropa naftowa jest to ciekła mieszanina węglowodorów parafinowych, naftalenowych i aromatycznych, zawierająca ponadto organiczne związki siarki, tlenu azotu oraz składniki mineralne. Złożom ropy naftowej towarzyszą gaz ziemny i solanka. Numer dwa. Węgiel kamienny. Węgiel kamienny jest jednym z głównych surowców energetycznych świata. Jego złoża występują na wszystkich kontynentach, są jednak rozmieszczone bardzo nierównomiernie. Największe złoża tego surowca znajdują się w Europie Centralnej i Wschodniej, zwłaszcza na Ukrainie, w Rosji, w Azji Południowo-Wschodniej, zwłaszcza Chiny i Indie, oraz w Ameryce Północnej, U S A i Kanada. Numer trzy. Uran. Największe zasoby uranu posiadają Kanada, Australia, Niger, Rosja, U S A, Namibia i R P A. Uran jest coraz powszechniej wykorzystywany do produkcji energii jądrowej i w medycynie. Ma także duże zastosowanie militarne. Wykorzystywanie uranu niesie jednak wiele problemów, między innymi istnieje niebezpieczeństwo skażenia promieniotwórczego podczas jego eksploatacji oraz problem w zagospodarowaniu odpadów. Numer cztery. Zasoby wodne. W przypadku wód mówi się o ich zasobach i zapasach. Światowe zapasy wody to woda zgromadzona w lądolodach, lodowcach, wiecznej zmarzlinie, wierzchniej warstwie litosfery i w wielkich jeziorach świata. Zasoby wody dotyczą corocznego odnawiania się wód, wód będących w obiegu. Około pięćdziesiąt procent powierzchni kontynentów cierpi na skrajny lub dokuczliwy deficyt wody. Sytuację pogarsza obecnie masowe skażenie wód ściekami, ropą naftową i substancjami ropopochodnymi. Ponadto około dziewięćdziesiąt cztery procent zasobów wodnych świata stanowią wody słone, a dwa procent wody zgromadzone w lodowcach, co sprawia, iż niewiele wód nadaje się do spożycia. Numer pięć. Powietrze atmosferyczne. Powietrze atmosferyczne jest obok wody najważniejszym zasobem naturalnym. Bez niego niemożliwe byłoby życie na Ziemi. Niestety występuje obecnie skażenie atmosfery o globalnym zasięgu. Najczystsze powietrze występuje nad powierzchniami otwartych mórz i oceanów, natomiast najbardziej zanieczyszczone nad silnie uprzemysłowionymi obszarami i aglomeracjami miejskimi. To już wszystko. Mamy nadzieję, że przybliżyliśmy Wam temat surowców naturalnych. Projekt stworzyli Grzegorz Pawłowicz i Mateusz Romanek. Dziękujemy za uwagę.